Pewnością powiem wam, jak jest. No więc jest tak, że wiedza to potęga!
No i nie musiałam wam przedstawiać tej gry, gościu zrobił to za mnie, także dzisiaj z moimi znajomymi, z Dorotką i z Piotrkiem będziemy testować wiedzę to potęgę.
Poznajmy naszych dzisiejszych uroczych uczestników. W przerwie od swoich wyczynów na rodeo odwiedziła nas
No, patrzcie.
Paxi, hello.
kowbojka. Wielkie brawa!
Brawo.
Brawa i ukłony dla tej zawodniczki, to prawdziwa arystokratka.
Dori.
Wszyscy baczność!
Co robisz tutaj?
Rety kotlety toż to hot dog!
A mi się tam
O Boże, Piotrek, jaka kiełbasa.
Prawdziwy hot dog z krwi i kości! <laughs> Ha, ha! Uwielbiam tę grę.
Wóz.
Proszę o gorące brawa dla wszystkich naszych uczestników. Życzymy im udanej wycieczki po piramidzie wiedzy!
Idziemy.
Kurde, szkoda, że nie mam komputera.
Halo, słychać mnie?
Bo na komputerze bym czytała
Bomba. No dobrze, nadeszła wasza chwila prawdy. Zdecydujcie, gdzie zacząć przygodę.
komentarze.
No, trochę.
Dobra.
A tu wybieramy kategorię teraz, tak?
Tak jest. No i właśnie Italiano zrobił falstart, bo niepotrzebnie użył kontrę.
Uuu, człowiek parówka poszedł w kontrę.
A dlaczego nie potrzebny?
Najlepiej to zostawić na dalsze.
Na później.
Tak.
A nie cicho teraz, tak?
Nadeszła wiekopomna chwila, moi drodzy. Już za chwilę padnie pierwsze pytanie w grze. Pamiętajcie, że im szybciej udzielicie odpowiedzi, tym więcej otrzymacie punktów. Zaczynajmy!
To która może będzie?
Ten kierowca stał się najbardziej utytułowanym w historii uczestnikiem wyścigów.
Wiesz?
Nie mów.
Ja nie wiem. Ja nie wiem.
Na telefonie wybieramy odpowiedzi.
A to, a, bo to trzeba szybko jeszcze, tak?
No proszę, jaka jednomyślność. Czy na pewno macie rację?
Tak, i kto pierwszy, ten lepszy.
Aha.
Ale teraz jest przewaga bardziej odpowiedzi grupowych.
Fantastyczna robota! Wszyscy wygrali! Aż się ciepło robi na serduchu.
Aha, dobra.
Później będą inne, inne rundy.
To tak nie wiem. Chodzą i taką oczy cztery komputer.
Czy jesteśmy gotowi?
Dokąd zabierze nas to pytanie?
Pyk.
Przekonajmy się, wybierając kolejne drzwi.
No na pewno.
Nie można mieć w życiu wszystkiego, ale raz można nagiąć zasady.
Jest, Piotrek, piąteczka.
Żona, o Jezu, nie
Zagrać kontrę i dostać to, czego się chce.
A no tak, bo miałeś szczepionkę.
Księżna użyła kontry. O, nie jesteśmy godni,
No nie!
Księżna Diana.
pani.
Księżna Dori.
Księżna Doris.
Dori, to coś.
Psikuta B Z.
<laughs> Boże.
Okej, ludziska, jedziemy z zagrywkami.
Psikuta B Z.
Są naprawdę świetne. Pozwalają przeszkodzić przeciwnikom.
Dobra, teraz mamy wybierz zagrywkę.
Wystarczy wybrać zagrywkę, a następnie jednego z zawodników.
Dobra, będziemy atakować. Siup. O, już mamy jednego oglądającego.
Sprawdźmy, jakie zagrywki zostały spożytkowane.
Witamy.
Cześć.
Spożytkowane. Piękne słowo.
No co jest? Ona mnie bije.
O, to musiało boleć.
Czemu?
Nie dostaniesz nic.
Podłość!
Nie.
Na mnie?
O, nic ci się nie stało, misiu.
No nie.
Ja cię nie dotknęłabym.
Co?
Buf! No to jazda! Czas na pytanie!
Genialnemu umysłowi Karola Darwina zawdzięczamy teorię,
<laughs> Teoria wielkiego podrywu.
Ja nie mogę nic zrobić. Czemu to nie lepiej?
Nie wiem.
Czemu to?
No bo masz ciapę, musisz rozmazywać i wybrać odpowiedź. Jaki wstyd.
Ja pierdzielę.
Hmm, mamy tu samotnego wilka, ale może ma rację, sprawdźmy.
Nie.
A więc dwójka z was pogłówkowała razem i to w dodatku skutecznie. Wspaniale!
Dobrze. Nie, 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 nie. O, remis.
Nie mogę tej ciapy w ogóle zepsuć.
Dobrze, kochani, dokąd teraz?
Ja nie mogę znowu koła na chwilę, wiesz? To robi losowanie.
Iha! Kowbojka strzeliła kontrą jak biczem.
Uhuhu. Wyciągłam asa.
Naruto czy Naruto?
Natura.
Natura.
Pora wybrać zagrywkę.
Naruto, a natura.
O, a masz.
Taka.
Cię ugryzę.
A ma.
Zagrywki zostały rzucone.
Nie ciebie.
Pozostaje tylko pytanie, jakie to zagrywki i przeciwko komu zostały wymierzone.
No, ja wiedziałam. A ja jestem gospodarzem, halo. Zaraz wam korki wyciągnę.
O, ty też masz kieliszek? Masz kieliszek? Ja jestem wolny, ale jestem wolny, ale jestem powolny.
A tym razem nie ma zagrożenia.
<laughs> Jaka paruwa.
Ja jestem wolny, ale
Okej.
Co to sausage party?
jestem powolny.
Pytanie, lecimy.
gdzie znajdują się narządy słuchowe u świerszczy.
W dupie.
<laughs> Piotr.
O, wszyscy postawili na to samo, ale czy mają rację?
Nie wiem, że w dupie. No,
O, wszyscy odpowiedzieli źle.
Jezus.
W tej grze nie sposób się nudzić, naprawdę.
A mógł być chociaż telefon do przyjaciela, to bym zadzwoniła do taty.
ja jestem...
A to co? Wygląda na to, że ruszamy w całkiem innym kierunku.
Tak wychodzimy z roboty. Bardzo szybko. No.
Nie, no.
Szybciutko, raz, raz.
To wprost idealna pora na zabawę w łączenie. Zgodzicie się ze mną?
A, łączymy tak.
Przeciągajcie jedno słowo do drugiego, żeby je połączyć. Jeśli się nie mylicie, znikną i zostaną zastąpione nowymi.
Nie, nie.
Przyporządkuj browary do miejscowości, w których się znajdują.
O, coś dla mnie.
Okej, zaczynajmy!
Nie. Nie to lepiej.
O kurde, coś mi nie wyszło chyba.
Dobra, już po wszystkim. Kto jest najlepszy w łączeniu?
Wybaczcie, a myślałam, że to ja najwięcej kupuję.
Lecę to O, ja lepiej.
I gratulacje! Gratulacje dla naszego musztardofila!
O Jezus!
Niemożliwe.
Czemu mnie to nie dziwi?
Nie,
No właśnie.
A, no i znowu czworo trzy.
nie pamiętałem, że ta
Pora wybrać kolejną kategorię.
no, browary. Zdrowie, o zdrowie.
No właśnie, możemy zrobić reklamę dla kobiet, które, które lubią
Co to?
Gracze wybrali trzy różne ścieżki.
słodkie piwo, książęce sherry, ale...
Toż to prawdziwa anarchia.
Zobacz. Trzy różne ścieżki losowałem.
O!
Uuu, zdrowie. Zdrowie, bo już stary jestem, to zdrowie.
No to zdrowie! No to zdrówko.
Czas na kolejne zagrywki.
Tak.
Ja cię kręcę, co za skupienie! Sprawdźmy, jakie zagrywki wybrali uczestnicy.
Nie będę ci dłużna.
Oj, birda doli.
Nie do wiary.
Pluskwy.
Nieźle, wszystko gra.
No. Piotrek z tą kuśką.
Oto pytanie.
Ile włosów traci codziennie przeciętny człowiek?
O, jest?
No.
Trzy różne odpowiedzi, niezwykłe, ale kto ma rację? Cieszmy się szczęściem zwycięzcy.
O, nie.
Tylko jedna odpowiedź mogła być prawidłowa.
Chodziło się do szkoły kosmetycznej.
Tak? Czyli sześćdziesiąt pięć do pół młody?
Ja już mam dużo.
To jest dużo.
Ciekawe, dokąd się teraz udamy?
Tak?
O nie.
Mamy podział na trzy. <laughs> Świat oszalał. No i bardzo dobrze.
Numery.
Dzięki, mam dzisiaj farta. Jadymy.
Super.
Już za momencik zagrywki pójdą w ruch. Wybierajcie więc. Wybieranie zagrywek wymaga nie lada pomyślunku. Ciekawe, co postanowili nasi zawodnicy.
No co jest? <laughs>
Kukuriku!
No tak, no
Moje biedactwo.
ja jestem wolny.
Gdzie dwóch się bije, tam trzeci
Dość już tego obijania się.
Ale ja mam
korzysta.
Oto pytanie.
nadzieję.
Co jest podstawowym składnikiem budowy włosa?
To jest gotowy głos.
Jeden z graczy wybrał inną ścieżkę.
Keratyna, keratyna.
Czy zostanie bohaterem? Sprawdźmy.
Kreatyna to dla Pudzianowskiego jest, a nie.
Aha, dwóm z graczy poszło dobrze.
Oj, Piotrek, ale no...
Innymi słowy, znakomita robota.
To jest facet, no możemy ci wybaczyć.
Nie, ja nie widzę już, ja już to. Tylko to swoje,
Aha, są i drzwi. Pora wybrać kategorię.
Włosy fryzury znowu?
Nie wiem.
Miło widzieć taką zgodność wśród graczy.
Nie, to termina.
<laughs> To
Terminator.
Naukowa.
miód na moje serce.
Terminator.
Terminator?
Naukowy.
I'll be back.
Okej, mądrale, kto jest gotowy na kolejną zagrywkę?
Zagrywka. Sweet music. Pax cztery.
No cholero jedna.
Zobaczmy, kto użył czego i przeciw komu.
tysiąc dwieście to ja mam na koncie.
To dużo. Tak?
I wy mówicie o sobie moi przyjaciele.
A
U, powiało chłodem.
Atakują mnie.
Nie mówisz o mnie takiego.
Udało ci się wyjść z tego cało i na biało.
Ale jak
Oto i nasze pytanie.
Jeśli ktoś ma
Jak ty.
specjalnie.
kolekcję pełną dolomitów, trawertynów i łupków, oznacza to, że zbiera.
Co?
No kuźwa.
Wszyscy są jednomyślni, ale czy aby na pewno słusznie?
Pokemony.
Normalnie.
Nie każdy musiał odpowiedzieć prawidłowo, a jednak się udało.
Doris Gnoja.
No nie, ja mam dalej.
Kurde, jaka rywalizacja.
A, nowe drzwi. To może oznaczać tylko jedno. Przygotujcie się.
Nieruchome schody.
A teraz pora na sortowanie. Porządnie wygimnastykujcie palce. Teraz wystarczy, że umieścicie elementy po właściwej stronie, przesuwając je w lewo lub w prawo.
Słuchaj, to będziesz wiedział.
Łatwizna.
PlayStation czy Xbox?
O kur...
Jezus, nie wierzę!
Dobra, trzy, dwa, jeden, start!
Xbox.
To już koniec tej konkurencji. Zatrzymać palce.
Już zatrzymane. Je, no kto mi...
Zwycięzca może być tylko jeden i jest nim arcyzwinna kowbojka.
No to było dla mnie idealnie. Widzicie? Grało się w Red Deada.
Czas wybrać kategorię albo ulubione drzwi. Mnie to tam obojętne.
To nie było pierdnięcie, tylko napiłam się piwa.
Jak nie?
Nie, nie, nie. Bo ja jestem dzisiaj trochę wyluzowana. Ktoś nie wybrał. Mhm, bo popcorn ważniejszy.
Mamy podział na trzy.
Dlaczego?
Tego nie widuje się codziennie.
No nie.
Je.
Ale też myślałam trochę nad tym.
Baby, baby. Baby.
Hobby, no. A, baby.
No baby było.
Jakie baby? No te kebaby.
O, zaczyna się prawdziwa zabawa.
No kurwa z mięsem.
<laughs> Którą z zagrywek postanowicie wykorzystać? Wybierzcie oręż.
Aż się boję, jak ten stream wyjdzie. Jadymy, Piotrek.
O, złowieszczo. Nieźle, wychodzisz z tego bez skazy.
O, ja mogę znowu machać. <laughs>
Czas na pytanie, spróbujcie się skupić.
Proszę.
Odbijanie piłki w koszykówce to...
Ja nie co?
Dlaczego?
A niech mnie, wszyscy wybrali to samo, tylko czy słusznie?
Chyba.
Tak, wszyscy macie rację.
I ludzi?
Jesteście moimi bohaterami.
Hmm.
No dobrze, czas na kolejną
Dzisiaj mam stan filozofii.
To było proste, ale że ja wygrałem.
kategorię.
To było wszystko.
No. Najlepiej.
A, znakomity wybór, muszę przyznać.
Nie ma za co.
To już nasza przedostatnia zagrywka.
No.
Wykorzystajcie ją mądrze.
Ja tam. Wodę mam. No, ja będę musiała się teraz umyć.
Zakład.
O!
To co? Chcecie pytanie? Bo mam tu jedno.
Jaką nazwę nosi pudełkowa, rzeczywista, wersja znanej gry mobilnej Angry Birds?
Ty, nie wiem.
O, jeden gracz idzie własną ścieżką. Być może czeka go chwała. To było naprawdę imponujące.
A jednak wiem.
Brawo ty! Ojej, ale nie fart. No, no to przecież nie tak miało być.
No, już nie machasz buźką. No, jaki smutny.
Spójrzcie na te wszystkie drzwi, są takie piękne. Możecie jednak wybrać tylko jedne z nich. Przemyślcie to. Chwileczkę, mamy tu podział na trzy. No nic, będziemy musieli urządzić losowanie.
Lata dziesiąte?
O kurde.
Lata dziesiąte, nie widzę?
No.
Zawsze jest mi smutno, kiedy muszę wam powiedzieć, że już pora wybrać ostatnią zagrywkę. Łezka się wokół kręci.
Fajna gierka. Tak z znajomymi sobie posiedzieć. Piwerko.
O ja cię gacie!
Wystarczy telefon mieć. Nie trzeba kontrolerów nie wiadomo ile mieć.
Telefon
Znowu?
Nadchodzi pytanie za niemałą liczbę punktów.
Co podrzucali uczestnicy internetowego wyzwania Flip Challenge w dwa tysiące szesnastym roku?
Nie wiem, co na przykład.
Jeden z uczestników się wyłamał, ale może to właśnie on ma rację.
To.
Widzę, że dwójce z naszych uczestników udało się poczuć słodki smak zwycięstwa.
No, nie no, teraz to...
Tak trzymać!
No w szoku jestem.
Nie, nie próbowałem też.
Mamy disco premię, tak więc podwajamy liczbę punktów.
Patrz!
Mam w sobie wirusa.
Hm.
Jeszcze wam podwójny punkt, zobaczcie. Patrzcie, mam naleśniki.
Naleśniki, to było dobre.
Bo myślałem, że na patelniach się tutaj naleśniki robiłem.
Już prawie dotarliśmy do kresu naszej podróży, ale przed nami jeszcze jedna przygoda.
Zepsułeś mi Dorotkę.
Naleśniki są też
No widzicie, można fajnie się przy tym bawić.
To najlepsze. Naleśniki są najlepsze.
Tak jest, tak jest!
Dawno nie jadłam.
Pora na nasze ostatnie wyzwanie. Wyścig na szczyt piramidy. Im szybciej odpowiecie, tym więcej pokonacie stopni.
Nie no. Ej, teraz to będzie coś.
Ten, kto jako pierwszy wdrapie się na szczyt, zdobędzie tytuł mistrza.
Teraz to, co gramy, to jest finał.
Wirus Spidera. No właśnie nie mogę, nie mogę, ała.
Ta bycza bohaterka stoi na czele stada i ani myśli się cofnąć.
No nie da się opowiadać o grze, no zobaczcie. Zepsują.
Tak się oblezała, jakby ja tego.
Najpierw wasze punkty zamienią się w stopnie. Tak, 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 stopnie!
Ludzie cię oglądają, dziewczyno. O, Piotrek najniżej. O, pani.
Czas na zagrywkę.
O, patrz co ona tam wychodzi.
Na każdym stopniu czeka inna zagrywka do wykorzystania. Pomyślcie, przeciw komu ich użyć.
No bo i widziałeś, jak nam podrzuciłeś przez te naleśniki?
No to tak, wasze odpowiedzi zamieniają się w stopnie. Im są szybsze, tym dalej zajdziecie. No, a najszybsze zagwarantują wam pierwszy ruch. <laughs> Ależ emocje!
Nie dam się wam.
Znacie je jako pierwsze pytanie albo pytanie numer jeden.
No już, szybciutko.
Oto i ono.
Raz, raz.
Kto powołał do życia postać Herkulesa Poirot i panny Marple?
Nie wiem.
Pamiętajcie, super szybkie odpowiedzi zabiorą was dalej niż innych graczy.
Ale wstyd, ja tak lubię mitologię.
Teraz macie szansę użyć kolejnej zagrywki.
Chyba jej coś nie wyszło.
No dobrze, następne pytanie.
W którym mieście zamordowany został prezydent Stanów Zjednoczonych John F. Kennedy?
Boże.
Pamiętajcie, im szybciej odpowiadacie, tym wyżej możecie zajść. O mamo, ale ścisk, patrzcie. Patrzcie, jak blisko są liderzy. Zagrywki mogłyby tu trochę namieszać.
Na dole jesteś. <laughs> Dosłownie.
Okej, pora na kolejne pytanie.
Pod jakim pseudonimem znany był słynny pirat Edward Teach?
Co? Ojej, ojej, oj.
Jak zwykle pierwszy gracz dociera najwyżej.
Ale emocje.
Tam na górze panuje niezły ścisk. Zagrywki mogą całkowicie zmienić bieg wydarzeń.
Ja jestem w szoku. Ale jeszcze w życiu się nie powtórzyło
Dobra, czas na pytanie. Zaczynamy.
Którego z członków swojej rodziny namalował James Whistler w tysiąc osiemset siedemdziesiątym pierwszym roku?
żadne pytanie. Uhuhuhuhu. Aż mi serce boli.
Podkręćmy trochę tempo.
Tyle emocji.
Na wyższych poziomach zagrywka dotyka wszystkich. Oto i pytanie.
Jedziemy.
W którym z kultowych musicali pojawiają się doktor Frank-N-Furter i Riff Raff?
No bo ja miałam podwójną ciapę. O nie.
Ej, że zbliżamy się tu chyba do końca. Nasza kowbojka wygrywa.
Nadchodzi pytanie.
Ozzy Osbourne zasłynął, grając z rockową kapelą o nazwie
Yes! Jednak jestem graczem.
Panie i panowie, chłopcy i dziewczęta, mamy zwycięzcę!
Ha, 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 ha. Także widzicie, kochani, dalej jestem legendą P S cztery.
Oto i nasz czempion. Znakomicie.
Także jak chcecie pograć ze znajomymi przy piwerku, także polecamy.
Podczas swojej przejażdżki na szczyt nie wzięła ani jednego jeńca.
Nie?
Żeby to...
Kowbojka oficjalnie zostaje
Polecacie?
Żeby, żeby to...
szerywką miasta wiedzy.
Polecamy, no. Żeby to
Zwycięski gracz otrzymuje legendarny zwój wiedzy.
Ej! Także trzymajcie się ciepło, buziaczki.
Zdradź jego treść innym albo zachowaj ją dla siebie.
To...
<laughs>